Dobra, wideo. Nie umiem mówić. To wideo nagrywane dla łysych dzieci, które będą ze mną grały na edycji Dragona. Tak, do ciebie mówię. I no pół godziny mi to zajęło. To jest ściana Kuba. Tu patrzcie, jest normalnie do góry. Ops i sandy. I jeśli ktoś odważy się mm, to przebić, to przebije ops, tutaj będzie dziura. Patrzcie. No dobra, nie umiem robić. I tu zbije trochę sanda, ale dobra, yy, no to będzie wyżej i po prostu troszkę sanda się zbije. Ale dalej nie będą się mogli dostać rzucakiem i będą musieli rzucić, nie wiem, trzy rzucaki, bo po prostu nie tepać się perłami jak odklejka. Naprawię tylko projekt, no i trzeba iść do następnego. I to będzie kuboid. Patrzcie, ja jestem w kuboidzie, to tak, tak, na pewno to jest kuboid. Środek gildii, to jest zmniejszona wersja. Tu wychodzę z tą miarką i se lecę na dół. Mm, tu jest piętnaście kratek na pierwszym w dół, po prostu taki spadek. To jest zrobione dlatego, żeby sandy z tego środka, no to jest tylko kilka tam z pięć sandów, ale i tak, tak lepiej zrobić. Patrz, tu sobie schodzisz drabinkami kilka poziomów, tu może coś później jeszcze wymyślę, żeby była woda, jakoś mądrze. To są stołniarki, no nie miałem miejsca. To jest jedna strona pokazana, bo cały kuboid to nie chciało mi się robić. Jedna strona, każda mm, strona z tej strony jest tak i tutaj, no wyobraźcie sobie, że coś takiego to jest to. Tylko zmniejszone. Schodzisz i tu na tym nie będzie drabinki takiej, a tu będzie e, taka, taka. Jeszcze będzie taka jedna pojedyncza środkowa. Tak wszędzie. Pierwszy poziom spadania to jest piętnaście kratek od sto pięćdziesiątej kuboid. Na taką kratkę spadamy, później dziesięć kratek, dziesięć kratek i końcowe też piętnaście kratek. No i w sumie to tyle. Tu będą stołniarki i tu źle postawiłem, ale ostatni sand nie będzie miał jakby, będzie do nieba. Pierwszy i ostatni sand zamiast jednego, przypomnijcie mi to na początku edycji, zamiast głupio robić jednego ten pierwszy sand do nieba, to będzie pierwszy trzy, no trzy kratki długości.
Trzy kratki długości, tak samo jak y, kawałek obsa. I też ten y, początkowy będzie tyle miał. A więc osoby, które ze mną będą grały, no możecie mi po prostu o tym przypomnieć, bo ja... Aha, czekajcie, pewnie o tym zapomnę. No i po prostu pierwszy i ostatni sand potrójne. No i to tyle, no. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Pa.